Take another little piece of my heart now, baby. Break another little piece of my heart now, darling, yeah, yeah, yeah. Take another little piece of my heart now, baby. You know you've got it. It makes me feel good. Oh, yes, indeed. Zaczynałam występami dla rodziny. Usadowałam ich na miejscach, potem dla nich śpiewałam, mając przy tym wiele radochy. Występowałam, gdzie się da, chciałam spróbować swoich sił. Mając jakieś 15 lat, dostałam propozycję od kolegi nagrania z nim kawałka. Nagrywaliśmy wtedy jeszcze na mikrofonie, który statyw był po butelce po wodzie mineralnej. Siedziałam raz w szkole ze znajomymi na przerwie, wszyscy się uczyli do sprawdzianu. Ja w coś pisałam, ktoś mi się pyta, dlaczego ja coś piszę tak, co tam piszę. Ja mówię, nagrywam piosenkę, no ja mówię, piszę tekst do piosenki, bo dzisiaj muszę nagrać to. Przecież wtedy tak na mnie patrzyli jak na kosmitkę, no bo przecież co może zrobić zwykły, szary człowiek jeszcze z tak małego miejsca.
Podnosił się dym, śpiewał, że czas, by runął mur. Oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
Nawet już nie pamiętam, odkąd zaczynałam, bo zawsze było to ze mną. Mama mówi, że nagrywała zawsze te kawałki, które już sama sobie już tam śpiewałam, każdą melodyjkę. No i wykorzystywałam każdą okazję, gdzie nie mogłam, zawsze śpiewałam. Po prostu muzyka jest zawsze ze mną. Nie wyobrażam sobie życia bez niej. Jest tak dopełnieniem każdego codziennego dnia.
Choćby serca na każdą boskorzy krzyż, między świtem a mgłą Między okiem a łzą świat się rozszczepia. Między sercem a krwią, między tobą a mną zieje przepaść.
Czuję się na pewno troszkę wolniejsza od tego wszystkiego, że mogę odciąć się od całych tych problemów codziennych. Na pewno fajnie jest, kiedy publika ze mną śpiewa jakieś kawałki. Naprawdę wtedy są takie niesamowite emocje i radocha niesamowita.
A true wish in the world, don't ask me, I'll never tell. To feel you as it felt, and now you're in my way. Take my soul for the wish, and dance for the peace. I'm looking for this, and now you're in my way. Your style is for the rich, hot, hot, quickly. When you feel going, baby, hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys are trying to chase me, but here's my number, so call me maybe.
Super, dzięki za pomoc.
Before you came to my life, I miss you so bad, I miss you so bad, I miss you so, so bad. Before you came to my life, I miss you so bad, and you should know that I miss you so, so bad. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you hear me, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe.
Droga nie jest zawsze prosta. Najważniejsze jest to, że kiedy musisz iść pod wiatr, a jeszcze stawiają ci kłody pod nogi, nie możesz się nigdy poddać. Mam nadzieję, że sodówka nie uderzy mi do głowy. Zawsze przeczulam na to swoich znajomych, że jak będą jakieś symptomy już tej sodówki, żeby mnie kopnęli mocno w tyłek. No i będzie po sprawie. Na koncercie w Zawidowie bałam się przede wszystkim wystąpić, ponieważ ja zawsze mówię, że boję się dla swojej publiki śpiewać. Są największymi krytykami.
I występowałam przed większą publicznością, którą się naprawdę mniej stresowałam czasami. Ale było naprawdę fajnie, mi się podobało, bo troszkę ich rozkręciłam, naprawdę klaskali, kiedy mówiłam, żeby podnieść świeczkę, że naprawdę byli razem ze mną na tym koncercie, czułam ich. Pamiętam jeden występ w gimnazjum, to był jakiś też konkurs, na którym miałam możliwość wzięcia udziału. Siedziała na widowni moja babcia. Dla mnie się najbardziej liczyło to, że zobaczyłam pod koniec, jak babci lecą po prostu łzy. Zapamiętałam go najbardziej i chyba będzie najbardziej moim pamiętliwym też występem. Pamiętam też jeszcze koncerty. Miałam możliwość w tamtym roku wystąpienia w Niemczech wśród publiczności z całej Europy, także to też było ważne. Ważnym też występem był dla mnie występ w Łodzi na festiwalu Teraz One prowadzonym przez Agatę Młynarską. Też rodzice mnie tam puścili też samą. Mogłam sobie pojechać, był też to duży krok ku samodzielności. Było naprawdę duże przedsięwzięcie. Mieliśmy warsztaty, mogliśmy się troszkę podszkolić i naprawdę wielka scena pod koniec był robiony duży koncert.
Staring in my heart, reaching and fever pitch is bringing me out the dark. Follow me, I can see your crystal clear. Go ahead and send me out and I let you see. See how I live with every piece of you. But don't underestimate the things that I will do. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we couldn't have it all. Rolling in the deep, you had my heart inside of your hands, and you played it to the beat. We couldn't have it all. Rolling in the deep, you had my heart inside of your hands, and you played it to the beat. Baby, I have no story to be told, but I have one on you. I'm gonna make your heart burn. I think of me and the best to you this making it wrong. There's much you won't share. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we Almost had it all. This card of your love, they leave me breathless. I can't help it. We couldn't have it all. Rolling in the deep. You had my heart inside of your hand, and you played it to the beat. We couldn't have it all. Rolling in the deep. You had my heart inside of your hand, and you played it, you played it, you played it, you played it to the beat.